Zrezygnowałam z dodatkowych źródeł dochodu na rzecz networku. Cześć, Agnieszka Jazgarska. Dzisiaj powiem Ci, dlaczego tak zrobiłam, co mną powodowało. No, musiałam się nad tym zastanowić. Jestem pedagogiem specjalnym w szkole, czyli pracuję z dzieciakami z niepełnosprawnościami. Ale oprócz tego miałam swoją firmę, robiłam masaże, czyli jeździłam do ludzi i ich tam masowałam. Też byli to ludzie, niektórzy niepełnosprawni. Był taki moment, że pracowałam oprócz tego, że w szkole, to jeszcze w poradni prywatnej, jeszcze u dziecka takiego leżącego, miałam część etatu w innej szkole. Trochę tego wszystkiego było. Oczywiście cały czas się dokształcałam, robiłam dodatkowe studia, podyplomówki, szkolenia i w pewnym momencie miałam dosyć. Tylko że ja już nie chciałam całego swojego życia i całego myślenia, również tego w domu, skupiać na problemach innych. Bo wiecie, ja jestem dosyć empatyczną osobą, więc ja tym żyłam cały czas. Ja wychodziłam rano do pracy, do szkoły, a po szkole miałam dodatkowych tych różnych zajęć i wracałam do domu. 20, 21, na czym cierpiał mój dom. Pewnego dnia dostałam messengerem informację o jakiejś promocji kosmetyków. A że ja lubię promocje, no to sobie tam zajrzałam, skorzystałam, zrobiłam te zakupy. Podobało mi się to, że oni mi pokazali, jak korzystać z tych kosmetyków, jak używać. Chodziłam na zoomy, na spotkania, poznałam fajne dziewczyny. I myślałam wtedy, że będę chciała postawić na ten network. Że tak się wkręcę, tak mi się spodoba, że zobaczę, że da się tutaj zarobić. Zresztą myślałam, że jestem za stara, że ja przecież nie bardzo rozumiem ten komputer, te różne social media. Okazało się, że moje obiekcje nie miały pokrycia. Okazało się, że dziewczyny w moim wieku i starsze sobie świetnie radzą, że ludzie się odzywają. Okazało się, że wielu chce mnie słuchać, że daję kobietom motywację. To jest fajne, to jest miłe, ja się czuję z tym dobrze, lubię do ludzi mówić i bardzo mnie cieszy, jak dają mi taką informację zwrotną, że wiesz, fajnie, że to powiedziałaś, nie? Podoba mi się. Dlatego jeśli myślisz, że w wieku 50 czy 40 czy 60 lat już nic na ciebie nie czeka, nic nie możesz zmienić, może przyszłaś na emeryturę, a może nigdy nie pracowałaś, a może wychowywałaś dzieci całe życie i tak nie bardzo wiesz, co ze sobą począć, nie bój się. Może to jest coś dla ciebie. Bardzo chętnie porozmawiam.